Cześć, a tutaj Śmitusiowo, a dzisiaj recenzujemy LEGO Star Wars. No, LEGO Star Wars, jak to lubimy. LEGO Star Wars. W tym odcinku to moja gazetka, to jest Leia i gdzieś mam takiego droida. Nie oglądać.
Siedziałam lecę.
Ja też.
Będę siedziała lecę.
Ten tu ma głowę.
Cześć. Cześć, Aleta.
Jestem to moi sąsiadzi krzyczą na tym wideo, ale podoba mi się. No patrzcie, to jest okładka.
Cześć.
Oj, okłamałam troszkę, że może no będziemy, no. Mówię, pokazuję wam całą gazetkę dzisiaj. Pokazać. No. Szybko, bo na chwilę może wideo mi się czy. No ale to wszystko dzisiaj. Tylko pokażę coś tutaj jest taki o konkurs.
Jadę na podutu.
No nasi pani, a teraz zapraszam na więcej nowych LEGO Star Wars i filmików ze Śmitusiowa.
Ale jadę na jadalni. O, jadę na jadalni.
Chodź tutaj, Tobiasz.